Dzień dobry, witam Państwa. Mecenas Dobra Porada, czyli Michał Kralewski, radca prawny. W dniu dzisiejszym odpowiemy na kolejne pytanie naszego klienta, a to jego treść. Zawarłem umowę, w której znajduje się klauzula kary umownej. Czy są sposoby, aby uniknąć jej zapłaty w przypadku zaistnienia zdarzenia obwarowanego właśnie taką karą umowną? Zacząć należy od tego, że kara umowna jest dodatkowym zastrzeżeniem, które strony wprowadzają dobrowolnie do treści danej umowy. Czyli jakby kara umowna nie obowiązuje sama z siebie, z przepisów prawa nie wynika wprost. Czyli jeżeli chcemy, aby kara umowna była przewidziana w umowie, musimy wprost wprowadzić ją do jej treści. No też już na tym etapie możemy odpowiednio zmodyfikować projekt umowy, aby zabezpieczyć nasze interesy. Możemy na przykład kary umowne zmniejszyć, tak aby ich wysokość nie była dotkliwa, jeżeli na przykład zaistnieje okoliczność powiązana z taką karą umowną. Rzecz jasna, jeżeli druga strona wyrazi na to zgodę, kary umownych do umowy możemy wcale nie wprowadzać. To jest jakby zasada swobody umów polegająca na tym, że to strony decydują, czy te dodatkowe zastrzeżenie w umowie się znajdzie. Jeżeli się znajdzie, tak jak już mówiłem, warto zastrzec je w taki sposób, aby poczuć się w miarę bezpiecznie, czyli na przykład za te okoliczności, których no, prawdopodobieństwo wystąpienia jest niewielkie, bądź też ograniczyć je kwotowo i to te kwotowe ograniczenie może mieć kilka sposobów. Pierwsze, wskazujemy wysokość kary umownej za dane zdarzenie, ale dodatkowo, jeżeli na przykład przewidywaliśmy kilka kar umownych, bądź też zakładamy, że kara umowna będzie naliczana na przykład za każdy dzień zwłoki, bądź też opóźnienia, możemy wprowadzić jeszcze jeden zapis. Dodatkowy zapis będzie mówił o tym, że maksymalna kara umowna nie może przekroczyć na przykład dwudziestu procent wartości przedmiotu umowy, czyli na przykład wynagrodzenia, które przewidziano w treści umowy. Czyli mamy taki podwójny bufor. Po pierwsze wysokość jednostkowej kary umownej, po drugie możemy zastrzec również tą maksymalną karę umowną, jaka może z danej umowy wynikać. Oczywiście dla osoby, na rzecz której kary mają być zastrzeżone, no to najlepiej, żeby te kary były jak najwyższe. No, a osoba, która ma płacić, to oczywiście wolałaby, żeby kary były być jak najniższe, stąd też no, można to wypośrodkować na różne sposoby, bądź właśnie minimalną wysokością tej kary jednostkowej, bądź też wprowadzić karę maksymalną, powyżej której już nie będzie możliwe dochodzenie tejże kary przez drugą stronę, czyli po prostu bieg naliczania tejże kary zatrzyma się na określonej kwocie wynikającej z treści umowy. Sama kara umowna pełni formę zryczałtowanego odszkodowania, więc warto wiedzieć, że jeżeli z treści umowy nie będzie wynikało nic innego, owa kara umowna będzie jedynym odszkodowaniem, którego będzie mogła żądać od nas druga strona. Czyli jeżeli przewidzieliśmy karę umowną i brak jest zdania, że druga strona może dochodzić odszkodowania na zasadach ogólnych powyżej kary umownej, te, ten przywilej nie będzie tej stronie przysługiwał. Czyli jedyne, co może od nas otrzymać, to tą karę umowną wynikającą z treści umownej.
Jeżeli natomiast zastrzeżono takie dodatkowe sformułowanie, czyli że dana strona może dochodzić odszkodowania powyżej kary umownej na tak zwanych zasadach ogólnych, no to już e, oczywiście to odszkodowanie będzie mogło być wyższe. Niemniej stosujemy tu tak zwane zasady ogólne, czyli zasady z kodeksu cywilnego. Te zaś mówią, że strona domagająca się odszkodowania no musi przewidzieć już więcej przesłanek, musi udowodnić przede wszystkim wysokość szkody, a także iż ta szkoda wynika z działania bądź za zachowania osoby zobowiązanej do jej zapłaty. Czyli jest tutaj ciężar dowodu spoczywa na osobie domagającej się owego odszkodowania. Przy karze umownej oczywiście kwota kary umownej jest już określona w umowie, więc jakby nie wykazujemy szkody. Jedyne, co musimy wykazać, to fakt naruszenia umowy. No niemniej z uwagi na to, że kara umowna to jest pe-, pe-, pewna forma ryczałtu, no może się okazać, że ona jest nieadekwatna do szkody drugiej strony, czyli na przykład mamy zastrzeżoną sporą karę umowną, a faktyczna szkoda pokrzywdzonego jest symboliczna, bądź też wcale nie występuje. W takim przypadku pojawia się kolejna przesłanka umożliwiająca nam, czy to, nie do, czy to brak zapłaty kary umownej, czy też zapłata jej w mniejszej wysokości, mianowicie tak zwane miarkowanie kary umownej. Miarkować karę umowną może sąd. Sąd bierze pod uwagę całokształt okoliczności danej sprawy, czyli między innymi to, czy ta kara nie jest wygórowana w zależności od doświadczenia umownego, korzyści uzyskane przez osobę zobowiązaną do zapłaty tejże kary umownej, a także wysokości szkody, którą poniosła osoba domagająca się zapłaty kary umownej. Jeżeli zdaniem sądu kara umowna będzie wygórowana, może ją zmiarkować, czyli obniżyć do poziomu, który uzna za słuszny, właśnie badając takie okoliczności jak wynagrodzenie zastrzeżone z umowy, korzyści, jakie osoba zobowiązana do zapłaty kary umownej otrzymała na podstawie tejże umowy, a także faktyczną szkodę osoby pokrzywdzonej. Ostatnim punktem, z którym warto się zastanowić, który może pomóc nam uniknąć zapłaty kary umownej, jest oczywiście przedawnienie. Kara umowna jest roszczeniem wynikającym z umowy, więc jak każde inne roszczenie tego typu ulega przedawnieniu. Tutaj do kary umownej stosujemy ogólne zasady przedawnienia, więc jeżeli kara umowna jest zastrzeżona na rzecz osoby będącej przedsiębiorcą i umowa jest jakby zawarta w ramach jego działalności gospodarczej, no to przedawnienie wynosić będzie trzy lata. Jeżeli natomiast jest zastrzeżona na rzecz osoby fizycznej nieprowadzącej działalności gospodarczej, czyli tak zwanego konsumenta, te przedawnienie będzie wynosić lat sześć. To tyle, jeśli chodzi o możliwość uniknięcia kary umownej. Już zacznijmy od samej treści umowy. Starajmy się ją tak sformułować, żeby później ta kara umowna była bądź mało dotkliwa, no bądź też zastrzeżona za okoliczności, w których zdarzenie się jest mało prawdopodobne.
Pamiętajmy też, że kara umowna to jest zryczałtowane odszkodowanie, więc jeżeli dana strona chciała dochodzić pełnego odszkodowania, musi to wynikać z treści samej umowy. No ostatecznie, jeżeli sprawa trafi już do sądu, możemy skorzystać tutaj z dwóch zarzutów. Pierwszy dotyczy miarkowania kary umownej, czyli jeżeli uda nam się wykazać, że ona jest zbyt wygórowana względem faktycznej szkody osoby domagającej się jej zapłaty, to bądź ewentualnie podnieść zarzut przedawnienia, jeżeli upłynął już okres wymagalności tego roszczenia i do tego mamy jeszcze upływ trzech bądź sześciu lat, w zależności od tego, czy kara umowna została zastrzeżona na rzecz przedsiębiorcy, czy też konsumenta. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do zapoznania się z innymi filmami na naszym kanale, także do jego subskrypcji. Zapraszam także oczywiście do naszych playlist, na naszą stronę internetową, także do bezpośredniego kontaktu ze mną. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.